Tak wygląda największa piłka z gumek recepturek w Polsce i waży ponad piętnaście kilo.
Ile?
Jest ona taka duża dzięki wam, bo każda obserwacja, komentarz, udostępnienie, zapisanie filmu i tak dalej to jedna dodatkowa gumka. Dzisiaj do dołożenia mamy dwieście siedemdziesiąt jeden gumek, bo tyle zostawiliście obserwacji, oła, komentarzy i tak dalej. Jedna gumka mniej. Więc zaczynamy dokładanie. Dziękuję za każdą obserwację i muszę wam powiedzieć szczerze, że napiszcie w komentarzu, jaki kolor kolejny, bo oni wysłali mi wtedy chyba osiem kilo czerwonego. No nie oszukujmy się, ta piłka najlepiej wygląda w momencie, gdy jest kolorowa. Może ktoś chce czarne, może ktoś chce żółte. No ale mam dzisiaj pomocników. A może ktoś chce, żeby po prostu było to jak najbardziej kolorowe. Ostatnio naszym celem było to, żeby zabrać ją, ją, nie jego, chociaż też jest fajny, na boisko. I to się udało. Dlatego musimy pomyśleć nad kolejnym szalonym wyzwaniem, jakie możemy zrobić właśnie z tą piłką. Może jakiś skok na bungee, może nurkowanie, może byście chcieli, żebym wszedł z nią na jakąś górę. To już zostawiam wam. Obserwujcie, żeby była jak najcięższa i jak największa, bo robimy to razem.